Takie jest świadectwo Jana, gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem: kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: cóż zatem? Czy jesteś Eliaszem? Odrzekł: nie jestem. Czy jesteś prorokiem? Odparł: nie. Powiedzieli mu więc: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział: jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Przygotowujemy się do święta Chrztu Pańskiego. Po oktawie Bożego Narodzenia zaczyna się jakby druga część okresu Bożego Narodzenia, która jest już przygotowaniem do Chrztu Pańskiego, czyli dlatego teraz już w tych dniach czytamy, słuchamy, rozmyślamy o Janie Chrzcicielu. Wcześniej w Adwencie już żeśmy o nim słuchali, wtedy jak ten, który przygotowywał nas do spotkania z Jezusem, teraz jako ten, kto wprowadza nas w tajemnicę Chrztu Świętego. I tak warto jako ludzie ochrzczeni, wracając do tajemnicy swojego chrztu, a może i nie ochrzczeni, może ci, którzy przygotowują się do chrztu, też dużo tutaj takich ludzi mamy i przynajmniej tutaj po rosyjsku słuchają i mniej tacy, którzy są nieochrzczeni. W tajemnicy swojego chrztu warto zadawać sobie to pytanie, które zadali Janowi Chrzcicielowi: kto ty jesteś? Kto ty jesteś? I później jeszcze, kim jesteś? Co mówisz sam o sobie? Bardzo ważne pytanie. Czy my sobie w ogóle uświadamiamy, czy my się zastanawiamy nad tym, czy rozmyślamy, kim ja w ogóle jestem? Kim ja jestem? Kto ty jesteś? Co możemy odpowiedzieć na takie pytanie? Co możemy powiedzieć sami o sobie? My często na takie pytanie zaczynamy odpowiadać jakoś standardowo, powierzchownie, że ja jestem tutaj pracownikiem jakiejś firmy, tu jestem mężem, tu ojcem, tu księdzem. Owszem, ja rozmyślając nad tym, pierwsze, co przychodziło mi do głowy, to jestem księdzem. I zaraz takie pytanie, a co mówisz sam o sobie? Jakim jesteś księdzem? Czy rzeczywiście zachowujesz się jak ksiądz? Czy myślisz, mówisz? Czy ludzie widzą w tobie rzeczywiście księdza zawsze i wszędzie? I także można zadać pytanie, każdy z nas może zadać sobie pytanie, ktoś jest mężem, ktoś ojcem, ktoś żoną, ktoś córką, ktoś matką.
I widząc siebie w tej relacji do kogoś, kim ja jestem i jakim ja jestem. Czy ja rzeczywiście sobie zawsze uświadamiam, że jestem mężem żony, żoną męża, rodzicem dzieci, dzieckiem rodziców. Jakim ja jestem mężem, żoną. A później idę do pracy, jestem pracownikiem. Jakim jestem pracownikiem? Czy sumiennie wypełniam swoje obowiązki? A może jestem komuś przyjacielem? Jakim jestem przyjacielem? Warto sobie dzisiaj tak zadać to pytanie i pomyśleć, kim jestem, a co ja mogę powiedzieć o sobie. I dalej, nie tylko to, kim jestem, ale dalej, co mówisz sam o sobie? Jak siebie widzisz? Bardzo często spotykam się, że ludzie bardzo krytycznie na siebie patrzą, bardzo źle o sobie myślą. I widzę bardzo utalentowanego człowieka, a on o sobie mówi, ja nic nie umiem, ja jestem nikim, ja jestem najgorszy ze wszystkich. Bardzo często takich ludzi spotykam. I widzę, że to są jakieś kompleksy, są problemy psychologiczne, bo ten człowiek jest bardzo zdolny. Ten człowiek ma bardzo dużo talentów, jest piękny, piękne człowieczeństwo, piękna osobowość, a myśli o sobie bardzo źle. Warto sobie zadawać to pytanie, co mówisz sam o sobie? Co mówisz, jak patrzysz na siebie? Może trzeba by trochę inaczej spojrzeć na siebie, może trzeba poprosić Pana Boga, żeby pomógł inaczej, może lepiej trochę spojrzeć na siebie. A może patrzymy na siebie zbyt dobrze. Przeginamy w drugą stronę. Ciekawe, że Jan pierwsze, co odpowiedział na to pytanie, kim jesteś, odpowiedział, ja nie jestem Mesjaszem. Kim jesteś? Ja nie jestem Mesjaszem. Czemu tak odpowiedział? Bo wielu miało go za Mesjasza. I on pierwsze, co mówi, nie, myślicie może, że ja jestem Mesjaszem? Nie, ja nie jestem Mesjaszem. Gdyby powiedział, że jestem Mesjaszem, wielu by uwierzyło i poszło za nim. Ale on nie chciał kłamać. On nie chciał naciągać prawdy. Nie, ja nie jestem Mesjaszem, nie. I nie jestem prorokiem, nie jestem Eliaszem, nie. Nie jestem Mesjaszem. My czasem myślimy o sobie, chociaż tak oczywiście wprost nie powiemy, ale czasem w zachowaniu tak wychodzi, że my jesteśmy Mesjaszami, że my jesteśmy zbawcami. I my się tak zachowujemy. Ja wszystko wiem najlepiej. Jak w jakiejś rozmowie, to ja mam rację, ja wiem, jakie tutaj trzeba rozwiązania, nikt tego nie wie, ale wszyscy się źle zachowują, wszyscy nie tak postępują, ja wiem, jak to powinno być. Wymądrzamy się. Albo osądzamy kogoś, jak oni się zachowują, jak tak można. Ja to na jego miejscu to tak nie zrobił, ja bym zupełnie inaczej postąpił. Albo jesteśmy zbawcami, Mesjaszami w takim sensie, że ja muszę wszystko zrobić, nie mam już czasu, nie mam sił, siedzę po nocach, jestem zmęczony, już zdenerwowany, ale ja jestem zbawcą, ja muszę to zrobić, bo beze mnie świat się zawali.
Ja nie jestem Mesjaszem, mówi Jan. I warto, żebyśmy sobie też to uświadomili. Ja nie jestem Mesjaszem. Czasem mamy bardzo proste odpowiedzi na wszystkie pytania. Ktoś tylko człowiek przyjdzie do nas, o ty powinieneś tak, ty zrób tak, bo ja jestem Mesjaszem. Wszystko chcemy kontrolować, chcemy być, nad wszystkim mieć jakąś władzę. Na wszystko mamy odpowiedzi. To jest właśnie to zachowanie, jak to bym ja był zbawcą, jakbym to ja był Mesjaszem. Nie, ja nie jestem Mesjaszem. Warto sobie też czasem to powtarzać. Ja nie jestem Mesjaszem, ale ja wiem, gdzie jest Mesjasz i kto jest Mesjaszem. I ja wiem, gdzie go szukać. Kiedy ci faryzeusze nie otrzymują odpowiedzi od Jana standardowej, tak jakby oczekiwali, że nie jestem Mesjaszem, nie jestem prorokiem, nie jestem Eliaszem, to kimże ty jesteś? Kimże ty jesteś? Czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Nie pasuje do ich schematów. Nie pasuje do stereotypu. Jeśli chrzci, to być albo Mesjaszem, albo prorokiem, albo Eliaszem, a on nie jest żadnym, a chrzci. Jak to możliwe? Często patrzymy na ludzi w jakichś ramkach, stereotypach. Jak jest dziewczyna, która ma 20, załóżmy 5 lat, od każdego słyszy pytanie, kiedy ty wreszcie za mąż wyjdziesz? Kiedy już wyszła za mąż, kiedy będzie dziecko? Stereotypowe pytania, które bardzo często zadajemy ludziom, bo chodzimy w takich ramkach i często tak patrzymy na ludzi. Ja często się z tym spotykam, no często, nie, wiele razy już to było, że widzę, że człowiek ma jakiś problem, że coś nawet i z wiarą ma jakiś problem i mówię, słuchaj, może chcesz, porozmawiamy. I słyszę odpowiedź, ja wiem, co ksiądz mi odpowie. A to ja mówię, ciekawe, bo ja nie wiem. Ja nie wiem, co ci odpowiem, bo ja jeszcze nie wiem, co ty mi powiesz. Często jest takie myślenie, że ja już wiem, że jeśli on jest ksiądz, to teraz mi będzie tutaj uczył, powie, że ja powinienem tak i tak. A ja później się spotykam z tym człowiekiem, ja mu zupełnie co innego mówię, bo on jest w zupełnie innej sytuacji. To nie jest standardowa sytuacja. Widzę, że tu trzeba zacząć zupełnie od innej strony, ale ja mogę to mu powiedzieć, kiedy on się otworzy i pokaże mi trochę więcej ze swojego życia. Ważne, żebyśmy nie traktowali ludzi szablonowo. O, tak i tak. Ten człowiek jeszcze nie dokończył pierwszego zdania, ja już mu daję odpowiedzi, o ty powinieneś tak, ty tak, bo tak jest w schematach, tak jest w książce. Nie, trzeba wsłuchać się w człowieka, zobaczyć jego niepowtarzalność, zobaczyć Tego człowieka jako ktoś, kto... On nie jest taki jak wszyscy. Tak jak i Jan, on nie jest taki jak wszyscy. On jest zupełnie indywidualną osobowością. On ma zupełnie inne okoliczności wszystkich swoich wydarzeń życiowych niż wszyscy inni dookoła. Zobaczyć człowieka, zobaczyć i siebie, i zobaczyć drugiego człowieka jako kogoś niepowtarzalnego. Spróbujmy dziś najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, kim ja jestem, kto ty jesteś, co mówisz sam o sobie. Co my byśmy mogli odpowiedzieć na takie pytanie? Warto się nad tym zastanowić. I drugie, spróbujmy dziś chociaż na jednego człowieka spojrzeć tak indywidualnie. Wejść trochę głębiej niż to pierwsze wrażenie, jakie mamy o tym człowieku. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z mroźnej Syberii, gdzie już kilka dni mamy ponad 30 stopni, nawet do 40 dochodzi mrozu, ale serca gorące. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.